Witajcie kochani. Zobaczcie, na grzybach jesteśmy. Jest piękna pogoda, jest chyba 9. godzina. I powiem wam, że u nas się zaczęły jesienne ferie od poniedziałku, czyli mamy weekend teraz, jest sobota. Tak jak mówiłam, Oska nie ma, jest tylko Oliwerek, no i mój mąż i się wybraliśmy z rańca. Oliwerkowi się nie podobało, że za wcześnie, no ale mamusia decyduje, także fajnie jest. Ostatnio znaleźliśmy grzyby, ale zobaczcie, taki widok. Ja nie wiem, czy widzicie to na dole, tu jest choinka i tu też choinka, bo tu jest woda krystaliczna. Wszystko się odbija w niej.
Mm.
O,
Hvad er op og hvad er ned?
Ja. Ja, det der, det er himlen med rigtig den
jaki spokój.
Jeg går sådan her.
Tak jak się idzie, to można wpaść do wody. No zobaczcie, tu już jest woda. Można normalnie
Nå, der er sådan en sten dernede.
ślicznie.
Ja, åh, den her, den er rigtig god.
O, Oliwerek znalazł coś. Mi się wydaje, że tutaj widziałam gdzieś. O, jest. Jaki śliczny. Mam nadzieję, że to jest ten dobry, bo ja się tak za bardzo na grzybach nie znam. Ale chyba on jest dobry. Jo, dobry.
Hov.
Pyszny. Tu mam kolejny. Tu chcę wam jednego pokazać, bo trochę zastanawiam się. On jest dobry tu w środku, ale on jest taki jakiś jasny i on taki miękki jest taki. Nie znam się za bardzo na tych grzybach. Ten jest jakby dobry. Tu jest grzybek. Kolejny. Kolejny. Wiecie co? Tu jest pełno grzybów, ale jest bardzo dużo takich starych. Nikt ich nie zerwał. Jak ja je zrywam, to one są takie skapciałe, albo nawet jest na nich pleśń i one po prostu są stare. Nikt ich nie zrywa.
Także jest ciężko mi znaleźć takiego, wiecie, funkelnówkę grzyba. Sprężysty, ładny, świeży. Ktoś powiedział, żeby takich starych nie rwać, jeżeli nie ma jeszcze na nich pleśni, bo jest... Ja? Ja kommer, men du skal have din spand. Bo one są po prostu, mają mniej smaku, nie są takie smaczne. Nie wiem, czy tak, czy to jest prawda. Uff, świeże powietrze, fajnie. Wiecie, co się stało? <laughs> Cała ja. Znalazłam dwa takie fajne, duże grzyby i schylam się, a tam jest taka ropucha. <laughs> Uuu, nie zerwałam tych grzybów, bo się boję. Pokażę wam teraz grzyby, które mojej kuzynki narzeczony znajduje i znalazł dla mnie. <laughs> Zdziwicie się. Zobaczcie. Te tutaj. On tak wygląda. Zaraz wam pokażę, się trzęsie trochę. Tak on wygląda. I jak się powącha tą łodyżkę, to pachnie za tym czosnkiem. O, one wyglądają tak. Łodyżka jest dosyć taka sztywna. A ten tu grzyb, dużo ludzi mówi, nie wie, że to jest dobry grzyb. Tu oczywiście trochę jest zjedzony ta skórka z wierzchu. Pod spodem jest czerwony, a jak go się przekroi, to on żółty jest i za chwilę się robi taki kolor. On jest też jadalny, tylko trzeba go więcej niż 30, nie, 60 stopni, żeby było przekroczone. To są jakieś takie małe, też są jadalne. To są takie, których ja normalnie nie zbieram, a on zna. No i tyle lat je jedzą i nic się z nimi nie dzieje, także... O, coś nowego. Ja! Myślę, że się zgubiłam. Patrzcie, te małe tutaj grzybki, te takie, nie wiem jak on się nazywa po polsku, ale jest taki żółta łodyga i ta spiralka, nie spiralka, tylko jak to się mówi, harmonijka pod spodem. One są też jadalne i one rosną tak. One są właśnie dopiero o tej porze. W takich stadach rosną. Tak jak tutaj widzicie. To są wszystkie te tutaj. Także podobno są smaczne. Proszę Was, powiedzcie mi, czy to jest opieniek? Oj, urwałam. Ma tą harmonijkę pod spodem.